No co ci mogę powiedzieć? No nie wiedziesz, bo zgodnie z rozporządzeniem zabrania się wjazdu kierowcom przewożącym towary i bagaże z Królestwa R K. Jesteś z Królestwa R K, to raz. Dwa, nie zgadzało ci się coś. Więc, więc no nie wiedziesz, tak? Więc odrzucony. Bo kurwa, tak powiedziałem, wypierdam maluchem. Okej, to nie jest zardzewiały w chuj. Kolor pojazdu zardzewiały. On jest, no kur... strasznie tym tą rdzą. Panie, a pana nie popierd... Dobry, dokumenty, dzięki. I od razu wypierd... z samochodu. No od razu. No, tak o. Dobra, pokaż też, co masz na handel, co od razu, jak możesz. Zanim ja ci tutaj opierdol... Możesz mieć w schowku? W schowku nic nie masz. Podsufitka czyściutka, wszystko jest czyściutkie, ty. No dobra. Czy masz coś na handel ciekawego? O! Proszek do prania. Proszę bardzo. Worek ziemniaków. Dziękuję bardzo. Dobra. No, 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 zamknij pi... Nie licz mi dupy teraz. Um, wiek kierowcy pięćdziesiąt lat. A ile ty masz lat? No niby ma pięćdziesiąt. To może być on. Ty, ale no z jednej strony, co, co wtedy? Ty, patrz, o co, to, o co tu chodzi, patrz. Wiek pięćdziesiąt. Jeden z naszych informatorów wewnątrz gangu Obernakowa pozyskał cenne informacje dotyczące kolejnego transportu kontrabandy. Wiek pięćdziesiąt. No ale kur, nie ma żadnej kontrabandy, chłop. Czyli co? Czyli to nie jest on, bo nie ma kontrabandy żadnej. Musi być kontrabanda, żeby po prostu były powody, że to jest on, tak? Dobrze rozumiem? Eee, odwróć tak. No dobra, no co ci mogę powiedzieć. Niby jest zardzewiały ten samochód, niby coś, ale no, no co ci mogę powiedzieć? No kurwa, no nic ci tu nie znajdę. No chyba, że to jakoś pod maskę, ale do maski to nie mogę zajrzeć. Nie mogę na maski otworzyć, więc nawet nie wiem, kurwa, jak. Dokumenty miałeś git? Sevin Karabaew. Ja jestem, kurwa, rozjebany, nie? Chłop przewozi rzeczy z Królestwa R K. Ja jeszcze tu siedzę i sprawdzam, jak kurwa i tak go nie wpuszczam. Przecież kurwa, no jest R K i wprowadza rzeczy. No ja pier... Zdjęcie się zgadza. Wszystko się zgadza, ale i tak jesteś z R K i to się nie wpuszczę. Nie pojedziesz do ten. Opony są git, bo powinno być znaczek też na oponie. Nie, na oponach jest git. No sorry, no nie pojedziesz, tak? Nie pojedziesz. To nie ode mnie zależy, tak dało już embargo na towary weszło. No i co ci mogę powiedzieć, stary, no. Jest jak jest, tak? Cześć! Nie Nie zaznaczyłem? Muszę zaznaczyć, że nie był z tego królestwa? Aha! Ja pierdolę, ale to głupota akurat. Eee, co masz na wymianę? O, i ziemniaki z chęcią sprzedam ci, kurwa. No kurwa z tą kamerką! I chuj. Kamerka gra. Musimy wejść tu. Deaktywuj, aktywuj. Działa. Super, kontynuuj. Wracając. Maska. Tutaj jest kurwa gicik. Tutaj, um, tutaj jest też kurwa gicik. Czy masz coś w silniczku? Nic nie masz w silniczku. Dzień dobry, pokaż dokumenty. Dziękuję. I od razu wyjdź z samochodu, dzięki. Dobra, dobra. Kumar Omarow. To się zgadza. dwudziestego trzeciego czerwca turystyka. pięćdziesiąty czwarty rok. Królestwo R K. Czy na pewno nic nie przewozisz? Nic tu nie znajdziesz, a zamkniesz pis... No niby clear. Niby clear. <gasps> Ma wybitą szybę. Ma wybitą szybę.
Ale tylko jedną, nie dwie. Więc to nie jest nas podejrzany. Raport inspekcji. No co ja mam zaznaczyć tutaj niby? No patrz, tutaj ma szybę, tu ma szybę, tu po prostu opuszczona. Przednią ma, tylko to ma rozjebaną. A tam może tylko ma dwie szyby. Wybite szyby dwie. Czysty jest. Jest czysty. No i wypierdalę. No, spierdalaj. Dawaj tam tego jeszcze, kurwa, ostatniego. Hmm. Jak kurwa nieprawidłowych dokumentów? Przecież wszystko kurwa jest. Dokumenty, regulacje, co kurwa? O kurwa, widziałem kontrabandę, już masz tu jakoś. Kurewko, słuchaj. Żebyś mi tu nie spierdolił, tak? I byłaś. O kurwa, o stary. O ja pierdo... Stary. O ja pierdo... Kurwa, ale jesteś rozpierdol... I ty jesteś przewoźnikiem? Ja pierd... Stary, trolujesz. Ty trolujesz. Co masz z tyłu? Nic nawet z tyłu nie masz. Ja pier... Co za chłop. Nie wierzę w ciebie, stary. Przecież... Ja pier... Jesteś aresztowany. Zamykam was, kurwa. Pik. Yy, cyk, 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 cyk. Super. Co to za kurwa za komputer, ty? Zarządzanie posterunkiem. Statystyki. Budynki. O! O kurwa, za sześćset mogę ulepszyć. Jo! Dzień ulepsz dziewięćset. Jo, posterunkowy, jo. O kurwa. Tylna opona? O kurwa, to tak to działa, że aż tak blisko musimy podejść? Jo. Serio było na oponie jeszcze? Ja pier... Przegapiłem tak kurwa oczywiste miejsce? dwieście złotych kary. Ała. Oponę to mam na brzuchu. I dobra, ja bym, nie wiem kurwa, z jednej strony bym wziął tych więźniów, zawiózł, co wy na tym sądzicie? Idę kurwa, zawieźć ich, czekaj. Yy, w dół. Ja pier... Ja muszę ich powrotem tam posadzić? Przecież oni mi spierdolą z samochodu, ty. Dobra, do więzienia, do więzienia. Kurwa macie, myślałem, że mogę sobie tak pojechać też. No dobra, dawaj. Zardzewiałe i pięćdziesiątka. Czyli pewnie chłop był tym tym. Pobite szyby jeden miał, ten co go puściłem w tym jebanym maluchu. Czyli rzeczywiście to był chłop. Teraz muszę podchodzić do samochodów, kurwa, cały czas. Sześć. Mhm. Co masz z tyłu? Mhm. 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 Interesujące, tak. No dobra, witam serdecznie.
Propszają od dokumentu.
Dzięki. I jeszcze jakbyś mógł prosić od razu.
Madre problem.
No i zajebiście, mordek, nie robisz problemów, to jeszcze lepiej. Powiem ci, masz coś w ogóle na sprzedaż na przykład? Aha, nie chcę handlować, to się pier... cię kurwo zamykam. Yy, fotel jest czysty, tutaj wszystko czyste, mogę radio łączyć, sorry? Halo? Nie? Okej. Tutaj jest kurwa git, podsufitka jest git, nic kurwa nie widzę. No dobra. Kurwa, dlaczego tak działa zjebanie to wychodzenie za auto, to mnie rozkurwi zaraz. Przecież klikam non stop, wyjście. Ja pierdolę. Warlik Sokolow. Warlik Sokolow.
Królestwo R K, nie zgadza się numer paszportu, yy, data ważności też się nie zgadza, stary. Turystyka, okej. I teraz raport, uwaga. No zaznacza mi w raporcie, kurwa, normalnie datę i numer, czyli nie muszę robić raportu cały czas. No i git, ale no sorry, kurwa, nie wiedziesz, tak? Czy muszę raport pokazywać?
Tamala.
Żebyś się, kurwa, pytał. Lepiej nie odjeżdżaj, mam gnata. Lepiej uważaj, gdzie będziesz jechał. To. O, prawie nie potrącił. Zardzewiały i wiek kierowcy pięćdziesiąt. A co jeżeli miał wiek pięćdziesiąt? A nie, jednak nie, kurwa.
Szolek.
Co kurwa szolek? Kurwa, dam zaraz szolek. To kurwa za słowo szolek. Dobra, tu jest czysto. O, <laughs> fajne kurki masz z tyłu, stary. Tu widzę. Okej, czy już przejąłeś jakieś rzeczy? No dobra, dawaj dokumenty. Dzięki. I proszę wyjdź z samochodu. Dzięki, mordo. Nic osobistego, po prostu wiesz. Yy, czy chcesz pohandlować coś ciekawego masz? O, papier toaletowy, zajebiście, stary, kur... Tego potrzebowałem. Dobra. Tutaj jest czysto. Cyk, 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 cyk. Tutaj nic nie widzę, nic nie widzę. Podsufitka jest git. Tutaj dół jest git. Ej, nie rozumiem, jak działa to wychodzenie kurwa z auta. Przysięgam. No rozkurwi mnie zaraz. Przecież to raz działa, raz to nie działa w ogóle. Halo! No kurwa, chcę wysiąść! No kurwa no! Nie mogę wysiąść! Ja pierdo... No kurwa, no chcę wysiąść! No nie mogę nic zrobić, kurwa. Do kogo ty strzelasz? Nie mogę wysiąść z auta. Nie mogę wysiąść z auta! No kurwa, rozjebie mnie! Nie mam amunicji. Nie mam amunicji nawet! No ja pier... Nic nie mogę zrobić! Pojebie mnie! Halo! Jeszcze granat! Ja pierdolę! Rozkurwi mnie zaraz! Ja pier... Punkt kontrolny. W pierdolonym samochodzie utknąłem. Gdzie kurwo jedziesz? Zawracaj lepiej! No kurwa, nie trafiłem. Nie trafiam. Halo! Ale mam C S a, ty. Ja w C S a kurwa gram, czaisz? Gram to dużo powiedziane też. No. Nie mam amunicji już. Nie mam amunicji. Halo, amunicja, coś potrzebuję amunicji. Halo, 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 amunicja, amunicja, halo. Kurwy! Pu, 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 kurwa, pu, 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 pu. No co ja mam kurwa zrobić, jak nie mogę ich zajebać? No przecież nie mogę, nie mam amunicji. Co ja mogę zrobić? Mam dwa magazynki. Oni go, ich zabiją? Spierdalaj, wypierdalaj stąd. No nie trafiłem. Ty kurwo ze strzelbą. Ja pierdolę. Mhm. O, granat, kurwa! Halo, dzień dobry. Y, czy umyć panu szybkę? Przepraszam, halo, przepraszam. Halo, halo, e, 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 e. O kurwa, biegnie na mnie. Pomocy! O kurwa, magazynek.
Slow motion, ty. Gang Obernakiowa. Leczenie personelu minus sto. Zorganizowana grupa przestępcza. Aha. Mogę podnieść cichem przed, nie wiem, kałacha czy coś, kurwa? Czy nie mogę? Mhm. O, witam, cześć, cześć, witam. Zardzewiały kierowcy pięćdziesiąt. Sprawdźmy to. O kurwa, jesteś zardzewiały w chuj. Tak, jesteś w chuj zardzewiały. Stary, nawet nie masz jebanego butnika. Jesteś sus w chuj.
Akrovrotaj.
Dzięki, wypierdalaj z auta. Stary, no kur... Nie wiem, czy to ci rdza wpierdoliła zderzak, czy ty go zgubiłeś po drodze, no ale no mówię ci, kurwa, no... No chyba będzie klops, wiesz? Chyba będzie, kurwa, klopsik. Tak ci mogę powiedzieć, że będzie, kurwa, klopsik. Chyba że, kurwa, nic nie znajdę, to będzie pojebane w ogóle. Ej, dobra, on nic nie ma, ty. Ej, on nic nie ma, kurwa. Co jest? On nic nie ma. Petr Imanaliew. Imanaliew. I W T R cztery pięć trzy. dwunastego marzec. Nieważne dokumenty masz. Raport? No nieważne. No i ma nieważne, no ale kur... Kolor pojazdu zardzewiały. No to jest kolor pojazdu zardzewiały i co ja mam, kurwo, z tobą zrobić? W sensie, czy powinieneś mieć kontrabandę wtedy? Powinieneś mieć wtedy kontrabandę, jak masz taki lakier, no ale kurwa nie masz tego. Czemu do kicia? Przecież nie ma kontrabandy przy sobie. No niby jest napisane, że o, kolor pojazdu zardzewiały, ale no jak mam go wziąć do kicia, jak nie mam tego? Można zatrzymać typa z rdzą? No dobra.
Barasto, szybka.
Tipka. Ale nie ma miejsca w, kurwa w tym więzieniu już na niego. No kurwa, no hoko to... Aaaa! Mówiłem kurwa, że nie. No na chuja słucham czatu, pierdoli słucham czatu więcej. Weź ile go wypuścić, siedział i gnił, kurwa, debil. To byłeś ty. Jesteś wolny. Gdzie on kurwa jest? Nie zwał cię? Gdzie on jest? Uwiniasz cały czat? A, bo tak kurwa lubię. Bezpodstawne aresztowanie. I chuj mi w dupę, co ci mogę powiedzieć, tak? No kurwa, posłuchał, posłuchał, kurwa, no i co mogę zrobić, no. Chłop ma szybę wybitą, czy mi się wydawało? Nie, wydaje mi się, wydaje mi się, sorry, sorry, wydawało mi się.
Szolek.
Szolek, cześć, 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 Szolek, Szolek. Coś masz z tyłu? Nie masz nic z tyłu. Zamknę szybkę, żeby ci tylko nie wybić. No kurwa, no nic nie ma, ty.
Sabik saraszta?
Tak, wyjazd.
Oba.
Cześć, White, mister Black. E, no to...
Nitbać fundra tajet.
Na chuj się rzucasz do mnie, kurwa. Tylko wszedłem zobaczyć. Ja pierdolę. Weź, kurwa, konia zwal czy coś. Hmm. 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 Rzeczywiście nic nie znalazłem. No cóż, no tak mogę powiedzieć, że kurwa spierdalaj tak.
Ataju siem rachowy.
No kurwa, uważaj co mówisz ty, szmatławcu w szawiczu. No i perfekcyjna kontrola, dzięki.
Atajcie.
Cześć. Czekaj, sprawdzę ci od razu malucha, czy coś tu nie jebie poza biedą, wiesz o co chodzi. Chociaż teraz maluchy kurwa drogie pewnie są, bo wszyscy restaurują i ich chcą sprzedawać pewnie, jako jakieś antyki. Fajny masz spoiler w ogóle. Dawaj dokumenty. O, chcesz pohandlować? Co masz ciekawego? Wódkę za trzynaście i ja pierdolę, dawaj wódę, dawaj wódę.
Obarstny teresny, nie od Sabik saraszta.
Ta, dokładnie. Dzięki.
R K zadoń Turo ni Madre Teresy.
Pa, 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 pa. Mhm, mhm.
Brazów na frateli, a ta sapoczna to terrora.
Coś tam pierdolisz. Dokładnie tak, super jesteś, kurwa, obywatel. Myślę, że nawet jakbyś tak pierdolił, jeszcze jakbyś mi loda zrobił, tak bym ci nie puścił pewnie, tako jakby, kurwa, było zależne ode mnie. Niestety nie jest tylko twoich dokumentów, także idę sprawdzić twoje dokumenty w tym momencie. Borys Kozlow, Akaristan, Ybyly sześć, jeden C X N N, jedenastego maj, wszystko zgadza się, jest pan gotów do, prawda, podróży. Proszę bardzo.
Alara.
Trzymaj się, trzymaj się, no. Wypierd... Mój ojciec dalej ma malucha. A że auto! Ja pierdolę. Myślałem, że chodzi ci o kutasa. Że mówisz o ojcu, że kurwa ma małego i takie co jest, kurwa. Weź, spierd... Idę po więźniów, tak? O, czekaj, sobie coś lepsze w ogóle. Personel. I co mi to da? Pojazdy, budynki, magazyn, więzienie, statystyki. Ja bym kupił właśnie personel. Jak będą nas napierdalać, to chociaż będzie mnie ktoś bronił. Zawsze, zawsze to coś. Cyk, pyk. Poza tym polepszę więzienie, ale mnie nie stać, więc chuj mi w dupę. No niestety, kurwa, nie wszystko mogę ogarnąć. Więc e, tak, by... zapraszam serdecznie do radiowozu. Proszę bardzo. Witam serdecznie, zajebista kurtka. Czy z tyłu jest kontrabanda? Tak, wszystko, wszystko z tyłu jest, zajebiście. Cyk, cyk, pyk, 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 cyk, cyk, pyk, cyk, cyk. W prawo, dół, cały czas w prawo. Opuszczenie posterunku. Pierdolę, kurwa, się nie sram, jadę policją i chuj mnie to obchodzi, pa, jadę policją. Pierdalaj. Pierdol, wiozę więźniów na obóz pracy, to zaraz też tam trafisz, zamknij pis. O kurwa, żem pojechał na ruiny, ty. Sorry, sorry panowie, nie w tą stronę, przepraszam bardzo. Proszę bardzo. Cyk, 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 cyk. Czekaj, do tego miałem iść, kurwa, od razu, ty.
Ada? Otlikso.
A co z tą kontrabandą? Gdzie się dawało, ty? Gdzie tę kontrabandę się dawało? A, do bazy policji, ja pierd... No tak. Ech. A do Vlada jeszcze mieliśmy zajechać, właśnie zobaczę amunicję, czy mogę tam u niego kupić. Cześć, cześć. Słuchaj, czy mogę od ciebie kupić, kurwa, amunicję? Mogę od ciebie kupić amunicję i zajebiście. Ale tysiąc trzysta, ja pierdolę. Ja bym po prostu kupo- kupował troszeczkę amunicji do pistoletu, ponieważ mi się kończy. Także kupię dziesięć magazynków i trzymaj się. Witam, witam, już wyjeżdżam. Dlaczego, kurwa, nie mam drzwi, ty? Halo, drzwi mi wyjebało? Co przepraszam, kurwa, drzwi mi wyjebałeś. Te drzwi mi ktoś wyjebał. Cześć, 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 cześć. Proszę bardzo, proszę bardzo, proszę bardzo. Tak, tak, super, trzymaj się, nara. E, włącz silnik. Mogę naprawić jakoś ten samochód na przykład? A, się zmieściłem między dwoma. Nie, Cześć. Napraw! Chłop za pięćdziesiąt mi kurwa drzwi stawił, czaisz to? Niezły kurwa mechanik. Za pięćdziesiąt kurwa mi drzwi stawia nowe. Coś jeszcze chciałem zrobić? Chciałem coś robić chyba. A ulepszyć chciałem chyba coś. Personel jeszcze chciałem ulepszyć jeden. Tego ziomka chciałem ulepszyć, żeby był jeszcze lepszy. O kurwa, prawie nie mam pieniędzy już. <laughs> Ja w magazynie mam ile amunicji, co jest kur... Po chuja tę amunicję kupowałem, jak ja mam tyle amunicji. Ja pierdolę. Przecież się zaraz bankrutuję.